Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który jest na Larundzie, przekaźniku Merkurego. A więc zobaczmy, cóż ma dla nas tym razem Baro. Już widzimy nowego moda Prime, pokrycie lufy Rubedo Prime, czyli coś dla naszych Arganów. To jest nowy modzik, wcześniej go nie było, więc warto kupić trochę więcej sztuk. Dalej, z przyłożenia Prime. Oczywiście, jak najbardziej, szybkie ręce Prime, regeneracja Prime i przywódca stada Prime. Ok. Mamy też cały komplet pancerza EOS Prime dla naszego Warframe'a, jak i również Sayandanek Ki'Teer, Prowę Vandal, skórkę dla naszej Quanty, Pluszaka, postawę, osobowość Ki'Teera, nauszniki pojedyncze dla naszego operatora, skórka dla Dirigi, również skórka dla naszego Taksona, Skanę Prisma, Boje na Gustraga trzeciego, Sugatre, znak Prisma, znak łakomego spojrzenia, jak i również misję na Inarosa. Co warto kupić, aby zarobić? Jeżeli chodzi o bronię, czyli Prowę Vandal i Skanę Prismę, to możemy sobie kupić tak 5-6 sztuk, bo nie osiągnie takich super wysokich cen, ale jeżeli chodzi o mody, to tutaj już mamy lepsze pole do popisu, bo z przyłożenia Prime, jak i również regeneracja Prime bardzo dobrze się sprzedaje. Przywódca stada troszkę mniej, ale są osoby, które chcą to kupić. No i myślę, że pokrycie lufy Rubedo Prime również będzie się bardzo dobrze sprzedawało po tygodniu, dwóch, ponieważ jest to nowy mod, którego wcześniej nie było i ludzie, którzy przegapią tego Baro, na pewno będą chcieli go zdobyć. Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć bądź też pooglądać więcej? Dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch TV, zawsze od godziny 18 gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału, znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe. Razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.